Skaniusza średni samochód gaśniczy 3 tony wody GBART, działko zderzakowe sterowane z kabiny. Lecimy dalej, co my tutaj mamy? Pompa szlamowa, agregat prądotwórczy, oświetlenie, agregat oddymiający, 42 węże mobilne do działań w piwnicach, mieszkaniach, sekcja węży 3 aparaty, 3 butle zapasowe, tutaj urządzenie typu Katlanca, serce tego urządzenia, zamienna prądownica, można ją zamienić tutaj z prądownicą Katlancy, obsługa KAT, serce pojazdu, autopompa, szybkie natarcie 60 metrów i sekcja higieny, sekcja czystości, gaśnice proszkowe, zestaw kominiarski, zestaw węży, wory wysokościowe, zestaw 4 pił na bogato, poduszki pneumatyczne, linki ratownicze, ubrania chemiczne, hydraulika Holmatro, sprzęt burzący z jednej strony. Nie, jeszcze raz, czekaj, to nie jest sprzęt burzący. Jak to się nazywa?
Podpory do samochodów.
Dobra.
Do ratownictwa drogowego.
Podpory, Dawaj, dawaj. Dobra. Podpory, ratownictwo techniczne z jednej strony. Tu mamy z drugiej strony nosze. A ja jestem tutaj. A jestem gdzie? Jestem w Ochotniczej Straży Pożarnej WYSOKA, a ze sobą mam Innopór i kończę już działania i wracam do koszar. Nara.